No grubo. <laughs> Jak Władek? Ale ogień, nie Władek? Bomba. No. Widzisz? Grubo. <laughs> Dobrze. Co? O, czyli kapcia złapał. Przepalił oponę chyba całą. Zjarał. Zobacz, co tamta robi M trzy. Ja, zobacz, co robi Władek. Co?
Prawie że koło mi się oderwało, widziałeś?
No.
Dziwny ten koniec.
Które?
No ten. Ten co wcześniej wyjeżdżają, pewnie i pewnie tutaj będą parkować jakoś, albo driftować raz.
No wszyscy wyjeżdżają, wszyscy. No coś tutaj będzie, tak. Jakoś się tu będą ustawiać.
Albo też ten. Też mogą zrobić, że wszyscy będą driftować.
No.
Albo nie, będą chyba...
Ale nie wszyscy są rozgrzani, to chyba wiesz, chyba nie wszyscy teraz od razu będą.
Nie, to chyba parkują, żeby się rozgrzać dopiero.
Piotrek też jedzie, zobacz.
Uuu. Tamta B M K nie chce mi się jak ja tu idzie.
No.
Tamte jadą on. O, Piotrek trochę tam bokiem polatam.
Zakręcił bąka.
Pewnie ta, ta tutaj to wcześniej przyjechała.
O, ta czarna matowa też podjechała, zobacz.
Która? Ta ostatnia tutaj?
Ta M trzy, nie, zobacz, ta czarna z tą srebrną. Ta czarna świetna jest, nie?
A, ta. O, biała wchodzi.
O, to z białe M trzy.
Ej, prawda, że
A tu zobacz, co jedzie, Władek, patrz. No. Zobacz, co się tu dzieje.
to, to jest naprawdę.
Dobrą rejestrację miał.
Mm. Ale wiesz, która jest najlepsza z tych wszystkich?
No, która?
Piotrka.
Piotrka <laughs> najlepsza, no tak, tą jechałeś, nie? Ło, patrz.
Uuu. Dlaczego oni się